Został nam miesiąc do świąt Bożego Narodzenia, czyli w niedzielę rozpoczynamy adwent. I jak zaczyna się adwent, to dla mnie oznacza tylko jedną rzecz, że za 4 tygodnie przychodzi Mikołaj. Przychodzi Mikołaj, więc to już jest ostatnia prosta, nie warto kaszanić, nie warto robić żadnych głupot, bo Mikołaj patrzy. Ja mam nadzieję, że mój Mikołaj patrzy, że już ma gruby portfel i widzi, że przez cały rok byłem grzeczny, a na tej ostatniej prostej to już będę idealny. Także Mikołaju, pozdrowienia i doceń to, jak się staram. Cześć, mam na imię Michał, jestem pastorem w ICF Bydgoszcz. Jestem przede wszystkim mężem cudownej mojej żony Izy i mam 3 wspaniałe córki, Olę, Anię i Liwię. Tutaj chcę, żebyśmy mogli razem zadawać sobie trudne pytania i szukać na nie biblijnych odpowiedzi. Chcę, żebyśmy wykorzystali ten miesiąc przed świętami na też zadawanie sobie troszkę trudniejszych i bardziej poważnych pytań. Adwent oznacza przyjście. Oznacza przyjście i skoro Jezus przyszedł, to jest zupełnie logiczne i naturalne, że możemy sobie zadać takie adwentowe pytanie, gdzie jest Jezus? Więc chciałbym, żebyśmy przez ten miesiąc, będę tutaj wrzucał różne odpowiedzi na pytanie, gdzie jest Jezus? Na samym wstępie chcę powiedzieć, że jestem świadomy tego, że to pytanie, gdzie jest Jezus, można zadać w różny sposób. Jeżeli Ciebie drażni to pytanie i sobie myślisz, o Boże, co za kolejna religijna gadka, guzik mnie interesuje, gdzie jest Jezus, to bardzo Cię proszę, daj mi te kilka minut i posłuchaj, bo wierzę, że również o Twoją perspektywę będę chciał rozszerzyć te rozważania. Bo można to pytanie, gdzie jest Jezus, zadać na różne sposoby. Taki pierwszy i najprostszy i najłatwiejszy sposób to jest oczywiście pełne entuzjazmu pytanie głęboko wierzącego człowieka, gdzie jest Jezus? Gdzie mogę się więcej o Nim dowiedzieć? Jak mogę nauczyć się Go naśladować? Co zrobić, żeby być Mu bardziej posłusznym? I będę starał się być inspirujący, więc jeśli Twój sposób zadawania pytania, gdzie jest Jezus, jest właśnie taki, wow, gdzie jest Jezus, bo chcę Go lepiej poznać, to mam nadzieję, że będzie to dla Ciebie zachęcające. Ale zdaję sobie też sprawę, że można to pytanie, gdzie jest Jezus, zadać w zupełnie inny sposób. I to może być takie pytanie, no okej, słyszałem o Jezusie, ale też znam Jego uczniów i wtedy to pytanie brzmi, no gdzie jest Jezus, prawda? Bo ci uczniowie, wydaje się, że z tym Jezusem nie mają nic wspólnego. No i rzeczywiście, no co tu dużo gadać, historia Kościoła to w jakiejś mierze historia wojen, konfliktów, obrzucania się klątwami. Dzisiaj, przyglądając się z boku, nie obrzucamy się klątwami, ale obrzucamy się hejtem.
I to powoduje zrozumiały sceptycyzm i dystans, więc jeśli zadajesz to pytanie, gdzie jest Jezus z takim sceptycyzmem i dystansem wobec chrześcijaństwa, to chcę Ciebie zachęcić. Będę się starał w kolejnych odcinkach i w kolejnych odpowiedziach na to pytanie, gdzie jest Jezus, uwzględnić i wziąć pod uwagę też taką perspektywę jako w jakiejś mierze zrozumiałą i zasadną. Można to pytanie, gdzie jest Jezus, zadać w zupełnie inny sposób, ze złością, z rozgoryczeniem czy z bólem i wyobrażam sobie, że czasami znajdujemy się w życiu w takim momencie, w którym zadajemy pytanie nie, gdzie jest Jezus, ale raczej to jest pytanie, gdzie do jasnej cholery jest Jezus? Gdzie był Bóg? Gdzie był Bóg, kiedy odchodziły najbliższe mi osoby? Gdzie jest Bóg, kiedy wokół dzieje się tyle draństwa, a ludzie, którzy się powołują na Jego ambasadorów, czasami mam wrażenie, że sobie tylko Panem Bogiem wycierają gębę. Więc na ile to możliwe, będę starał się też mieć na względzie to, że to pytanie, gdzie jest Jezus, można zadawać również z takiej perspektywy. I wreszcie czwarta perspektywa, która przyszła mi do głowy zadawania tego pytania, gdzie jest Jezus, to jest taka perspektywa osoby poszukującej. Gdzie jest Jezus? Czuję gdzieś, wyczuwam podskórnie, że jest Pan Bóg na niebie, że jest jakaś duchowa rzeczywistość i potrzebuję pomocy w swoim życiu. I jeśli Bóg mi nie pomoże, to już mi nic nie pomoże. Więc jeśli jesteś potrzebującą osobą, która szuka, to mam nadzieję, że to też będą dla Ciebie dobre rekolekcje i zachęcam Ciebie do tego, żebyśmy wspólnie razem je przeżyli. Więc rozpoczynamy nasze adwentowe rozważania, gdzie jest Jezus. Jeżeli wydaje Ci się, że może to Ci się przydać albo przydać się komuś z Twoich znajomych, to proszę Was, żebyście to udostępniali, powielali, pokazywali innym i mam nadzieję, że przeżyjemy razem kawałek wspólnej przygody właśnie zadając sobie pytanie, gdzie jest Jezus. Jeśli, pamiętajcie, to jest medium społecznościowe, jeśli ta perspektywa wymaga uzupełnienia i nie uwzględniłem Twojego punktu widzenia i sposobu, w jaki Ty zadajesz pytanie, gdzie jest Jezus, a uważasz, że warto o tym wspomnieć, to daj mi koniecznie znać, bo to poszerzy też moją perspektywę i sposób, w jaki będę przygotowywał kolejne odcinki. Zdaję sobie sprawę, że to, co czytamy w Ewangeliach, jest po prostu łatwe i cukierkowe. Tam jak pasterze dostali wiadomość, gdzie jest Jezus, no to dostali jasną mapę i wskazówkę od aniołów, którzy to chóralnie wyśpiewali, mędrcy dostali gwiazdę, która ich poprowadziła. Dla nas w XXI wieku, żeby odszukać Odszukać Zbawiciela to wcale nie jest takie proste. Te chóry anielskie nie są takie głośne, te gwiazdy wcale nie są takie jednoznaczne, ale mam nadzieję, że w tych kolejnych naszych spotkaniach uda nam się złapać, co wynika dla mnie z tego, że w betlejemskiej grocie młoda dziewczyna urodziła syna i jest z tego powodu co świętować. 4 tygodnie adwentu przed nami i mam nadzieję, że to będą takie dobre rekolekcje zarówno dla tych, którzy są entuzjastyczni, jak i dla tych, którzy są rozczarowani, dla tych, którzy określają się jako wierzący, jak i dla tych, którzy w najlepszym razie określają się jako sceptycznych, czy w ogóle tych, którym nie po drodze z chrześcijaństwem. Jeżeli uważasz, że komuś może się to przydać, że powinien być z tym z nami, to koniecznie udostępniaj mu ten link, daj znać o tym, że przez miesiąc w taką wspólną podróż wyruszamy. Hashtag gdzie jest Jezus?